I tu są nogi ogólnie odcięte, nie?
Możliwe, to miałem, no.
Gdzie?
Dobra, i na dół.
Faktycznie możliwe.
Gdzie są nogi odcięte?
Tu. Ręka, noga. Biorę.
Rybka, odgryzamy głowę.
Ty! Ej,
Tfu.
Też tak ładnie wyglądamy.
ej, tu, tu! Patrzcie, o cholera jasna!
O kurde! Ile ich
E!
Co?
idzie?
No tu!
O, ej, czekajcie, bo nie, bij, nie bijcie ich, nie bijcie ich.
Nie bij, nie bij, nie bij.
Ale oni, oni ewidentnie agresywnie do nas
Nie bij.
Luz, luz, luz.
nastawieni są.
Niech oni sobie trochę pomachają, luz. Oni, oni nie będą nas atakowali, jak my nie będziemy.
Jaką kurwa?
Ej, tu jest w ogóle jakiś z zielonymi włosami, wal go S M w tył głowy.
Dobra, głowy nie ma.
Ej, Kelvina powalili!
Powalił nam Kelvina!
Co?
Nie, dobra.
O nie, za Kelvina, kurna nie.
Nie, dobra, za Kelvina to jedziemy z tym. Stary, ja...
Odejdź, odejdź, rzucam.
Ja mam taką teorię. Czym ty rzucasz?
Ej, odsuń się.
Włócznią? Nie!
Nie, granatem.
Granatem rzucił.
Cześć, witam serdecznie w piątym odcinku z The Forest. Jest z nami Taku, Medisu, jest yy, S.
Jestem. Medisu? <laughs>
<laughs>
Medisu i siema. Medykamenty będzie rzucać.
Jest z nami Żółw, jest z nami Batqueen i jest z nami
Siema.
Cześć.
oczywiście nasz hostujący pan essen.
Dzień dobry.
Lecimy.
Ej, cześć.
Ta, ej, tu sobie... Ej, dobra, widzę bardziej te pomieszcze... Stój, stój, stój. Świeć mi, świeć mi, świeć mi.
Lecimy.
Świeć mi, Magda.
Przypominam, że dzisiaj mamy iść po tego dużego tam, nie?
Trochę do tyłu idź. Ta, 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 my jesteśmy przy tej szafce. Cofnij się trochę, cofnij się, cofnij się.
essen.
Madzia, no.
Ej, essen, zaprosisz mnie?
I świeć mi tak z zewnątrz.
No to dołącz przez znajomego.
Co to kurde jest?
No nie mogę, bo jesteś offline na Steamie.
Ej, czy ja go mogę dźgnąć przez tą tą?
Nie dość, że się... Nie dość, że się pchasz tam, gdzie nie trzeba, to...
To nie mogę dołączyć.
Nie, musimy się cofnąć chyba.
Dobra, już.
I, ej, ale to jest...
A granat górą by dał radę? Nie, tam jest szyba.
E, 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 e. Wydaje mi się, że...
Pokaż, synu, ja obczaję, jaka to rasa.
Stary, patrz. Chodź, czekaj.
No.
Odejdź.
Idę
Wejdź teraz.
Patrz.
zobaczyć, co to za rasa jest.
Odejdź.
Na pewno tak.
Zobacz, my ci tu świecimy.
Duże.
Odejdź, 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 odejdź.
Stary, ja...
Rzucam.
Ja mam taką teorię. Czym ty rzucasz?
Ej.
Włócznią? Nie!
Odsuń się.
Nie, granatem.
Granatem rzucił. O.
Zgasła mi latarka.
Bo bateria ci się wyładowała.
Ta, a ja mogę wymienić?
Tam chodzi?
Powiem tak. Na pewno jest to duże.
Sama się wymieni. Jak masz baterię, to się sama wymieni.
A, to nie mam.
Dalej chodzi, dalej chodzi.
Dalej chodzi, okej.
Ej, tu macie kurtkę, która wisi z jakby sufitu. Jak ktoś, ktoś nie wziął sobie.
Tak, no. Wiem.
Gdzie, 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 gdzie?
Tu gdzieś do góry. Nie wiem, bo ja
Ta, ja wziąłem z
E, tu.
zabrałam.
sufitu. Idziemy.
No dobra, cofamy się, nie?
Aha.
Znaczy, no trzeba jakoś go obejść, nie tam.
Yy...
Czekaj, cicho.
I mieliśmy to skrzyżowanie.
Muzyka?
Bo to było radio zawieszone, nie pamiętacie?
A tu. A właśnie.
No.
Patrzcie na to.
Radio tu jest zawieszone? Poświęćcie na nie.
Ta, no, no.
Ła!
A, tutaj jest, rzeczywiście. I tu jakiś glut jest, okej.
Tak, ej, w ogóle pamiętajcie, że teraz się cofniemy do tego jednego rozwidlenia, a jeszcze na samym początku jaskini mamy drugie rozwidlenie.
Tak.
No.
Ktoś ma niepotrzebne?
Dobra, i słuchajcie, idziemy teraz w prawo, czy idziemy, cofamy się tam dalej, idziemy w prawo?
Nie, tu idziemy w prawo, bo tu dojdziemy możliwe, że do tego stwora wielkiego.
E, dajcie mi chwileczkę, ja tylko skraftuję te bomby takie, jakbyśmy mieli tego bossa bić.
Skraftuj sobie. To jest zabawne w ogóle, że tu ryby są, no nie? To jakby...
O, ja mołotowy porobię w takim razie.
Ja mam trzy te bomby w ogóle.
Tylko zastanawiam się, jaki przedmiot jest ostatni potrzebny, bo tam jest taki jakby płatek miodu.
Monety. Monety.
Mieszanka energetyczna.
A to monety są, okej. W takim razie bomb.
Ja też mam trzy te bomby generalnie.
Ja mam jeszcze, ja mam trzy granaty jeszcze, nie? Jak coś.
No to będziemy musieli na pewno w tego dużego ładować tymi bombami, tak mi się wydaje.
Okej. No ta, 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 on będzie mocny.
Podchodzę już. Widzę was, widzę was!
Ale...
O.
Siema!
Ej, to idź, idź na koniec kopalni i sobie zbierz taser.
Żółw dotarł się ma.
Idź na koniec.
Ta, niech go ktoś zaprowadzi, a ja tu jeszcze pooglądam, co można potworzyć.
Dobra, ja.
Bomba zegarowa,
Woda!
P4CHURA się rozbił.
pancerz techniczny. Okej.
Ale ty wyglądasz, Dawidzie.
Założyłem sobie kurtkę skórzaną, fajna?
No.
Aha, jeszcze mam na T T T, <laughs> pewnie to ja nawet nie wiem, jak ty wyglądasz. Ale ty wyglądasz, stary, wyglądasz, jakbyś miał osiemdziesiąt lat.
Uuu. Uuu.
<laughs>
<laughs> A ja ty czaszkę założyłeś?
No. Nie, czemu?
Nie, po prostu jak masz kościany, dużo kościanego stroju, to masz czaszkę na, na głowie.
Łe. Ja nie mam...
Tu jest czysto.
Dobra, idziemy.
Gdzie mogę sobie kurtkę założyć?
I zaraz mi się zimno robi. Ja.
Tory i na maksa na prawo się obracasz i wtedy na bardzo na, najbardziej na prawo i tam masz ubrania różne.
Tu u mnie przejście.
Okej.
Ej, tu są nogi ogólnie odcięte, nie?
Możliwe, że miałem, no.
Gdzie?
Dobra, i na dół.
Faktycznie możliwe.
Gdzie są nogi odcięte?
Tu. Ręka, noga. Biorę.
Móc na ścianie.
Okej.
To.
Okej, ręka, noga. Ej, dobra, ale tu jest woda, tak?
Ciekawe, co, ciekawe, co ich zjadło.
Można się tutaj napić, czy nie?
E, szczerze,
Energ-
Ja...
raczej nie.
energetyki?
Znaczy ja bym z tego nie pił, z racji tego, że tutaj leżą ręce i nogi, więc to może być takie dyskusyjne. Są tu kamienie.
Ej, pamiętajcie, że my mamy już też butlę z tlenem. Możliwe, że będziemy musieli tu wrócić, jak będziemy strój do nurkowania mieli.
Ej, tu jest plecak w ogóle jakiś. Aparat oddechowy, dobra, tu jest plecak do nurkowania, goście malinowi.
A no, to mamy.
Ale nie.
Idealnie. Zegarek, przyda się.
Flary. Rzućcie ktoś flarę pod wodę, bo też będzie świeciła chyba, nie? Pod wodą.
Tak, flara
Chyba nie.
E, mogę rzucić.
powinna.
Rzucam. Mam flar ile? dziesięć, dobra.
I tu są rzeczy do skraftowania mołotowów, czyli pewnie też to będzie trzeba.
Ej,
O, jedzenie jest.
O kurde!
słuchajcie. Yy, nie wiem, czy nie musimy założyć tego, tylko że jedna rzecz. Czy my idziemy tam się cofnąć?
Głęboko jest, nie?
Idziemy się cofnąć.
Musimy zobaczyć tam dalej, no, co było.
Tam.
Bo tutaj to już jest pod wodę, to chyba nie, ta, to chyba nie tędy.
Ja bym się cofnął. Mi się wydaje, że to już będzie wyjście.
Tak.
Ale zobaczcie, że dalej nie doszliśmy tam do tego gościa.
Tego. No bo tam...
No tak, ale tam było jeszcze jedno rozwidlenie.
Nie?
Idziemy, cofamy się. Słuchajcie starszego.
A wyskoczymy teraz tam? Bo my trochę zeskoczyliśmy z tej, tej, nie?
No i chyba...
Zobaczymy. Chyba tak.
Dobra, ja jestem.
Można było się tam napić, czy nie?
Eee, nie, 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 musisz wypić energetyka tam jednego.
Magda, weź mnie ogrzej trochę, bo ja przez to, że byłem w wodzie, to, w wodzie to...
<laughs> Weź mnie trochę ogrzej, przytul dla S N K. Dobra, czyli tutaj nawet żadnych potworów nie było, to jest ciekawe.
Mhm, ale dalej nie... A to czekajcie, to mamy jeszcze jedno tutaj rozwidlenie w teorii w zanadrzu?
Tak, tak, jak szliśmy chyba w stronę tego potwora.
Tak, tylko musimy się cofnąć na początek, yy, na początek jaskini praktycznie.
Okej, okej, okej. No to let's go.
Aha. No ale tutaj aparat nowy zdobyliśmy, prawda? Więc w razie czego mamy y, odniesienie, gdzie możemy wrócić.
No tak, tak.
Wiemy, że musimy się cofnąć, nie?
Mhm.
Wiemy, że zawsze jak będzie coś pod wodą, no to mamy aparat, nie?
C C C.
Mhm. A my czasami teraz nie idziemy do tego miejsca, gdzie jest taser?
Ogrzej mnie! Czajkowska.
Jest!
Tak, tak, ale tam chyba było jeszcze jedno rozwidlenie.
Ej, to ja też się dołączam.
Nie, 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 to one było na początku jaskini. Tam na końcu już...
Nie.
Nie, nie.
Nie. A jak będzie... A dobra, to jak będzie rozwidlenie tam, gdzie my idziemy, to co?
No nic, ja mówię, że chyba było jeszcze też na
Ej, batqueen, batqueen.
A, a,
początku jaskini.
Jesteś strasznie niegrzeczna, batqueen, dzisiaj.
nie, to ja, no.
O co mi chodzi?
Ta, S N cię zaraz ukaże, S N ci zaraz klapsa sprzeda.
I co? I co?
<laughs>
I co?
<laughs> No, idziemy.
No, brakuje tylko jeszcze Sorelowa do tego wszystkiego.
Aha, dobra.
No.
I tyle było z tego
Dobra. No
Świetnie.
rozwidlenia.
i tyle z rozwidlenia.
Nie, nie, nie! Dobrze, dobrze, my tu po te flary przyszliśmy, taki był plan, k***a.
Okej.
To wy nie wiecie?
No, a masz flary?
Mam za dużo flar, o.
Ja też mam za dużo flar.
To trzeba wyrzucić i podnieść, żeby się nie zmarnowały.
Ej, to jak się przedostać do tego potwora? To chyba tam jednak pod wodą trzeba będzie przepłynąć.
Dobra, cofamy się.
Możemy wrócić i sprawdzić.
A nie było czasami na początku jaskini jeszcze rozwidlenia?
Mi się wydaje, że ty masz rozwidlenie między nogami.
Nie, były dwa.
<laughs>
<laughs>
Jezu.
Przepraszam
E.
Ej, dobra, ja mam pomysł.
go.
Ja założę, to ja się poświęcę ewentualnie. Zakładam to.
Dobra, ja zakładam tak samo.
A wrócili.
Ale to się ogrzejmy przed tym. Ogrzejmy się przed tym.
Yy, Magda, jakbyś mogła mi po plecach trochę pogrzać.
Grzejmy. Tak. Też.
Gdzie my to mamy?
No właśnie, gdzie to jest? O jest, na prawo, na prawo, przy ubraniach. Ej,
Aparat
Na prawo przy
ale jest...
oddechowy.
ubraniach.
Załóż.
Jest, no.
Mam założony, no.
Załóż.
Powiem wam tak. Jest tu jasny jeden ciul.
Dobra.
No jeszcze dopiero co wpłynęliśmy, nie możesz tak mówić.
Nie no, bo musimy znaleźć. Tak.
Tylko że już widzę wszystkie ścianki.
Ej, a spróbujcie latarkę na przykład sobie do tego dopiąć.
Tylko patrzcie, ile
Ja nie mam
Ale to już jest,
macie oksygenu.
baterii niestety.
wiesz, latarka.
Ej, dobra, mam coś.
Mamy, no, jest.
Jest, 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 essen coś znalazł.
Za mną, zapraszam. Tu jest dziura.
<laughs>
Przepłynięcie ewidentne. Ej, laga dostałem.
Jest mroczny
O.
No mówię, że są ścinki, jakby się jakaś nowa jaskinia
klimat.
Eee, bo tu
ładowała.
Dobra.
już mi się nie podoba samemu.
Bo mi też się nie
Stój, co tu jest?
Mi się już tu nie podoba.
podoba tu płynąć.
O.
Nie no, wodorosty, stary.
O!
No
No co wy, wodorosło?
Aha.
tak, a jak mi coś wyskoczy?
A do góry?
No właśnie.
Co ci wyskoczy, stary?
Ej, można wypłynąć do góry.
A do góry?
Ej, jesteśmy na dworze.
Co?
No,
No.
No?
jesteśmy poza jaskinią.
Łe!
A to nie jest ta plaża, co my tu przyszliśmy?
Aha.
Jakby w sensie, co się tutaj rozbiliśmy?
Ej, co tam się świeci na tym?
A...
Na plaży?
Gdzie się świeci?
Na prawo.
Gdzie się świeci na plaży?
Aha, świeci się coś.
Coś się świeci.
Albo jak hipotermii dostanę zaraz.
Gdzie?
Ognisko trzeba zrobić.
Wychodzimy ognisko i
No.
Nóg nie czuję.
ogrzewamy ciało o ciało.
<laughs> Duch cię czuje, żółwik! Urodziłeś się w wodzie, stary.
A, zapomniałem.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ja zdejmuję to. W sumie
C C.
No chodźcie spać.
to najważniejsze, żebym ja zapisał tak szczerze.
I co, może prześpimy się?
To S N musi zapisać.
Tak, no właśnie.
Dobra, do spania.
Chodźcie na mnie.
Oj, chodź, wujku, chodź.
Żeby nam nic, nic nie zjadło.
Dobra, ale jasno, o Jezu.
Okej.
Ej, no dobra, ej, to w takim razie wejście do tego stwora musi być w jakiejś innej jaskini, skoro teraz go nie znaleźliśmy.
Tutaj zdechła ryba. Stary też mam.
No to po jaskiniach ja bym pochodził.
No.
Event.
Po co jakiegoś stwora szukamy? Żyjmy w pokoju.
Chodźcie do jaskini, idziemy następnej, co?
Od niego można milion żarcia.
Poczekajcie chwilkę.
Gdzie mamy następną jaskinię, gdzie nie byliśmy?
Wiecie co? W jednej jaskini, gdzie byliśmy, była woda taka głęboka.
Ej! Pachura, zobacz.
A mamy teraz, a my mamy teraz zestaw do nurkowania.
Dobra, ale Pachura, zobacz, też jest ikona helikoptera na wodzie.
A tu mamy helikopter.
Widzisz?
No.
Na telefonie.
No to jest tu, gdzie się rozbiliśmy.
Możemy... Ale nie byliśmy
To pod, pod którym jest? Pod M.
Nie byliśmy tam. Znaczy, tam się, tam się respisz, jak padniesz.
Ej, ale w sumie można zanurkować.
No, nie byliśmy tam.
To prawda, to prawda i teraz dopiero mamy zestaw nurkowania i on nie bez powodu jest tak blisko. Chyba powinniśmy tam płynąć ogólnie. Powinniśmy jak najbliżej brzegu. Pod którym się przyciskiem przybliżało to?
Klik przy no.
Tak, powinniśmy jak najbliżej sobie podejść do tego, tego i zanurkować.
Tylko że telefon się chowa, nie? Przypominam. No inaczej, jeżeli my już jesteśmy przy helikopterze, nie?
Dobra, gdzie jest Herka?
O, jest, no, helikopter.
Ale tu nic nie ma.
Tu nic nie ma.
Nie no, musi tam coś być, skoro jest ikonka.
Chyba, chyba że bierzemy fraki.
Rozglądajcie się.
Może dawaj bierzemy ten helikopter, naprawiamy i po prostu stąd dolatujemy. Mi się wydaje, że...
O, bez kitu.
Dobra, i na Kajo.
Ta, ta, no.
Lecimy na Kajo.
To tak działa. To jest śmigłowiec rzeczywiście.
Tak w sumie...
No i to przecież ja latałem. Widać od razu.
Aha.
Dobra, tu nic nie ma, serio, nie ma sensu co tlenu marnować.
Ej, nie ma nic.
No, no,
Dobra, do góry.
Do góry.
no.
A czy ktoś pamięta, gdzie znaleźliśmy taką butlę?
Ej, właśnie, bo była ta jaskinia.
To było w jaskini. Ona, ja wiem, która to chyba była.
Tak, co my mieli... I tam było jeziorko.
To nie była ta bliżej. To nie była ta bliżej, tylko tam dalej. Chodźcie.
Ja nie mówię, że żeby teraz po nią iść, tylko chodzi o to, żeby w razie W sobie tam pójść.
Jak nie?
Znaczy, ej, ale pamiętacie, tam obok tej butli też było jezioro.
Topię się.
Jak się topisz?
Nie, jednak nie żartowałem.
Aha, ściągam sobie to.
Czy jest pani pochodnia?
Jestem, świecę niczym statua.
Dzień dobry.
Ale ty pięknie wyglądasz.
I w ogóle mamy te nasze dwa domki, które są oznaczone, to są nasze
No.
Pani flaczkowa.
oznaczenia, czy one się tak pojawiły?
Piękny makijaż.
Czemu tu masz flaczki?
<laughs> Flaczki, siema.
To taka nowa moda na senka.
Flaczki.
Rybka, odgryzamy głowę.
Ty! Ej,
Tfu.
Też tak ładnie wyglądamy.
ej, tu, tu! Patrzcie, o cholera jasna!
O kurde, ile ich
E!
Co?
idzie!
No tu!
O, ej, czekajcie, bo nie, bij, nie bijcie ich, nie bijcie ich.
Pierdziele!
Nie bij, nie bij, nie bij.
Ale oni, oni ewidentnie agresywnie do nas
Nie bij. No dobra!
Luz, luz, luz.
nastawieni są.
Niech oni sobie trochę pomachają, luz. Oni, oni nie będą nas atakowali. Jak my nie będziemy,
Jaką kurwę masz, stary?
Ej, a może schowamy broń w ogóle?
to oni chyba nie. Tak, schowajcie.
To G.
No i I am friendly.
Schowaj broń, schowaj broń, Pachura.
Jak się chowało?
G.
Jak się chowało?
G.
Nie.
G, G, G.
Tam
O, usiadł na kamieniu.
Kelvin.
A ten...
czterech stoi na daleko.
Ej, on na kamieniu.
Ej, a co tu?
Coś się...
Tak, czekajcie, ja sobie idę do tego dużego. O, biegnie do mnie. Siema.
On chyba chce tylko nie...
Cześć.
Ale on jest duży!
Woo!
E!
Jak się
Co jest,
Co jest?
dzieje?
stary?
<laughs> On chciał ci przygnieść tej.
Ej, on jest nagi w ogóle, czy co jest?
<laughs> Sumo.
Stary, to jest guzik.
<laughs> Cześć.
<laughs>
Nie bij mnie.
Cześć.
A kogoś
Cześć.
Czemu ty
machnie zaraz, nie?
Ale fajny.
jesteś zły?
Oła!
Aha, aha, aha.
Wiedziałem, że kogoś machnie zaraz.
E,
Stary, walnięty jakiś
Ej, kolego.
przychodzą kolejni, przychodzą kolejni, stary.
jesteś. Musisz popracować nad sobą.
Ej, ale
Ale skąd znacie?
Rozumiesz?
takiego jeszcze nie było, takiego jeszcze nie było.
Ta, ta, to jakiś nowy. Dobra, oni są agresywni, albo teraz tak. Pytanie, czy chcemy ich... O!
No idź stąd, idź stąd.
O, idzie.
Nie, cofnijcie, nie podchodźcie do niego, nie podchodźcie do niego, cofajcie się tylko.
Zostaw nas.
Od lewej macie jeszcze, pamiętajcie.
Ta, od lewej, używaj żółwiu.
On się wydarł.
A ktoś leży od nas.
O, skoczył.
Jezu, leci na mnie bebzolem.
Ta, luz. O,
O, chociaż
Myślę, że ja
dobra, uciekł, uciekł,
przeszedł.
bym odszedł.
luz, luz, luz.
Ej, Kelvina powalili.
Powalił nam Kelvina!
Co?
Nie, dobra.
O nie, za Kelvina, kurna nie.
Nie, dobra, za Kelvina to jedziemy z tymi k***ami.
O.
Pal się!
Idę podnieść Kelvina.
Ja go podnoszę, podniosłam.
Dobra, git.
Kelvina?
Kelvina będzie się bić.
Nie no.
Króla.
Dobijajcie go na tej ziemi.
On już dobity.
Very
Bez...
Chodź.
important person.
Ja się upewnię.
Kelvin został podniesiony.
Tak, podniosłam.
Kolejni biegną.
Ała! Ty śmieciu!
Głowy nie masz.
O kurde, sorry, Andrzej.
Ej, czy tutaj zawierucha nam jakaś śnieżna jeszcze nie idzie przy okazji?
Ja się bronię.
Dobra, zabiłam jednego.
Rękę mu uciąłem. O! Nie masz głowy.
Ej, ten duży tu wraca, duży wraca.
Przecież ten duży to dostał.
Ale tu jest jeszcze jeden duży.
Ej, tu jest w ogóle jakiś z zielonymi włosami, wal go S M w tył głowy.
Dobra, głowy nie ma.
Ale ja na hita jestem.
Są liście. Dobra, ja go mogę trochę podnieść też.
O! Dobra.
Czy co ty robisz?
Kolejny duży przyszedł.
Mamy go. Dobra, ewidentnie już
Dobra, leży.
Uważaj!
nie zipie.
No on się rzuca.
Skoczył na kogoś.
Lupkę dostanie.
Ta, ta, ta. Nie rzucaj się, lamusie.
Dawajcie go wszyscy.
Dobrze, leży.
O Jezus.
No i tyle.
Ale...
Zostali tutaj roz, roz, rozgromieni jacyś.
O rękę mu odciąłeś.
Za Kelvina.
Ta.
No cię.
Twarde te głowy mają.
Po co się P4CHURA? Ja spróbuję. Mogę?
O!
O, jest, zajebiście.
O! Jest.
Ale nie mogę podnieść. Chodzi.
Yy...
Dobra, ale pewność, że nie wstanie teraz, nie?
A, bo oni kaski mają, dlatego.
Oni skądś tu przyszli. Jakby...
No stamtąd.
Ej, jest Kelvin, biegnie!
Tam,
Ja bym poszedł, ja bym
Jesteś!
tam prosto, tam gdzie idę.
poszedł do tej, ja bym poszedł do tej
Tyś ty był.
Ta.
Tu.
jaskini, do tej jaskini, którą znaleźliśmy yy, butlę do oddychania.
Ale to potem mi się wydaje. Ja bym tutaj zobaczył, skąd oni w ogóle przyleźli i czemu.
No tutaj, gdzieś skądś. No ja tam ich widziałem, że stamtąd idą, nie?
Ta.
Tu gdzie idę.
No stąd, no, na wprost nas.
Batqueen nie ta strona. Oni idą tam.
Ale ja znalazłam Kelvina i byłam mu powiedzieć, żeby szedł za mną.
Okej.
A.
Myślałem, że sam monitor popluł na to P.
A oni zostawiają ślady w śniegu, te zombiaki, czy nie?
Chyba
Nie.
No ale teraz pada śnieg, nie?
nie.
To się wyrównało wszystko.
Aha, aha, aha.
No.
No dobra, ale tutaj nic nie widać, więc oni gdzieś z dalsza musieli przyjść. Dobra, to jaki plan? Gdzie my idziemy? W ogóle poszli... Musimy znaleźć łopaty. Nie wiem, jak się zbuduje łopaty. Widzowie pisali w komentarzach, że potrzebujemy łopaty do tych yy, zielonych miejsc na G
Powinniśmy...
To na pewno potrzebujemy.
P S-ach.
Musisz znaleźć ją raczej.
Znaczy ja z czego wyczytałem, to ją trzeba po prostu zdobyć.
Podobno na fioletowe znaczniki też powinniśmy chodzić.
Yy, jakby
Dlatego, dlatego ja bym pochodził po jaskiniach.
Może chodźmy ten...
Ale na te fioletowe znaczniki chyba musimy mieć tą.
Bo zobaczcie, że w jaskiniach
Może chodźmy na ten
Ta, w jaskiniach są itemy.
Wodę.
przed nami. Jeden mam przed
na
Ki- Ale w
sobą.
wodzie.
ogóle zauważyliście, że jakby ta góra oddziela jedną stronę wyspy, a my jeszcze nie byliśmy jakby po drugiej stronie, tylko cały czas jesteśmy w tym jednym miejscu.
No tak, ale moim zdaniem powinniśmy teraz pójść to, co na wodzie, bo mamy strój do pływania.
Tak, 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 dopiero go zdobyliśmy, nie? Jakby trzeba byłoby go z, y, jakoś tutaj dobrze zużyć, wykorzystać.
Wykorzystać, no. Na razie wiemy to, że przy samolocie, przy respie, no nic nie ma, tak?
No,
Tam pod wodą się wypływa, więc już mamy dwie rzeczy wykluczone.
I podmiot, jeden na wodzie.
dziwne jest to, że do tego bossa jakoś nie dotarliśmy. Jakby ciekawe, jak, co trzeba zrobić.
A raz
Pakiet emerek kolejny.
Zegarek tu jest, zegarek tu jest w tym miejscu, chodźcie tutaj, w tym
batonika zjem.
Kombinezon kamuflujący.
miejscu.
Idę.
Zegarek, można zrobić yy, bombę.
Hmm.
Faktycznie, mam zegarek, dobra. Dru- drugi nawet zegarek jest, to są dwa.
Gdzie?
No tu jeszcze jeden, tu.
O, dwa są, zajebiście.
No, dwa zegarki.
Sarielov has connected, oho.
Sarielov dołączył.
Oho.
Aha.
Oj.
Oj, przyszedł syn marno- marnotrawny.
Znaczy, szczerze, znaczy...
Ej, to on jest w tej jaskini, to można go wysłać tam.
No.
Dzień dobry, wstałem. O się tutaj w namiocie.
Stary, odpal nagrywanie i ten, i mamy dla ciebie misję, jesteś w tej jaskini, co nie?
Mam. No.
Musisz yy, iść w drugą stronę kopalnią, wziąć zestaw do nurkowania i przeszukać dno.
Tam.
Ten zestaw do nurkowania jest przy takim jeziorku, więc musisz to jeziorko przepłynąć i tam jest taka mini plaża w tym, tej jaskini, w tym, przy tym jeziorku i tam masz zestaw do nurkowania resztę.
Tej w jaskini, gdzie byliśmy gdzieś.
Ale tak, tak.
Mhm.
Tak.
Musisz po prostu w inną wnękę tam pójść.
Musisz się cofnąć, nie?
Bo energetyka daleko tak nie...
Dobra, gdzie my idziemy tak? Ktoś w ogóle jakiś plan?
No idziemy cały czas
No do tego wykrzyknika na wodzie.
Na wodzie.
brzegiem
Aha.
Wykrzyknik.
i na wodzie wykrzyknik fioletowy, nie? To jest nasz cel.
No dobra, no dobra, no dobra. Sarielov ma do nas do przebiegnięcia taką trasę, że to jest koniec. Ej, na, tutaj, tutaj są jacyś zwykli ludzie.
Ladacznicy tutaj są.
Nie,
Chodźcie, orka.
Mówiłam, że to są jacyś ludzie.
tutaj, tutaj nic nie ma.
No to skrzynki są na brzegu.
Nie ma tutaj nic.
A to nie są zwykli ludzie.
Czekajcie, czekajcie.
Nie bijcie ich!
O, i strzelił z czegoś.
Nie bij go! Co żeś zrobił?
Za późno.
Ej, a to co to są za te?
A to nie są chyba zwykli ludzie.
Tu są jakieś pachołki. A to są głowy i ręce <laughs> i ludzie.
A, bo to są ich totemy, rozwalcie to, no.
Bo dla ciebie każde auto, które ja będę chciała i kiedykolwiek kupię, będę wstydziem,
Rekin!
Jak rekin? Dobra,
wstydem, bo nie ma...
Ej, rekin wyskoczył, co jest?
cisza, już weź. Wsadź tego, ten samochód już głęboko, my tu rekina mamy.
Rekin!
Dobra, Pachura, generalnie weź tego rekina złap za łeb, a ja płynę dalej.
Tak. Podciągaj go, pachurka, poświęć się.
A jak wyskoczymy na tą chyba boję, czy co to jest, to nie będziemy mogli go atakować?
Ale co?
Oła.
Rekin pewnie czegoś pilnuje, no.
Ała, porwał syna.
Podnieś mnie ktoś.
S L się topi.
Rekin mnie dupił w dupę.
<laughs> A nie no, S M ma chyba strój do nurkowania, nie?
Ej, da się...
Czy nie?
Mam, ale musi mnie ktoś podnieść.
Aha. No.
Aha.
No, lećcie, płyńcie do niego.
Weszliście na...
Pistolet!
Ja wchodzę, pierniczę.
Weszliście...
Glocka mam!
Co?
Co?
Mam Glocka!
To masz?
A!
Co?
Chodźcie, rekiny, chodźcie!
Rekin pode mną!
Haha.
Rekin pode mną!
Gdzie masz? Ej, skąd?
Ból, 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 ból. No pomóż mi ktoś.
Pomogę ci, odstrzelę go, czekaj.
A, jak tu wejść? Jak tu wejść?
Żółw, bohaterze. Bohaterze,
Jak tu wejść?
Tutaj.
żółw.
Z drugiej strony.
Żółw.
Masz
Idę, idę, idę po
Gdzie
action trzymać z drugiej strony.
pistolet.
Podniosłam
Skąd ty
Dziękuję, żółw.
esencję.
masz?
Płyń do góry.
Poddaj się, poddaj się.
Co tu jest?
Pachura, poddaj się. <laughs>
<laughs> Szanuj
S
Ej no!
życie.
do góry.
Dziadzia!
Ej, skąd ty to masz? Czemu my tego nie mamy?
No tu leży, na, na książce.
No gdzie leży?
Jest, jest. Tutaj jakaś krótkofalóweczka.
Jak tu wyjść? Nie mogę wyjść.
Nadajnik G P S. Uwaga. Okej, jest coś do jedzenia.
A jak wy tu wyszliście?
Yy, z zewnątrz tutaj.
Ja tu nic nie mam.
Szczoteczka do zębów i pasta.
Ej, ja też tego Glocka nie widzę.
Ej no daj nam!
Ej, no nie mogę wyjść.
Ej, mamy go w ekwipunku, mamy go w ekwipunku, no.
Dobra, jest Glock, jest Glock, jest Glock.
Ej, ja poczekaj! Połącz!
Ej, a można tłumik założyć?
Połącz! No! Łe!
A co, zebra- co zebraliście, bo już sam nawet nie wiem.
Szynę! Ja mam szynę.
Jest szyna do pistoletu, ta.
Ej, można tłumik założyć, no.
Ej, wiecie co, jest problem, bo ja muszę się odlać i całe morze tutaj zakażę.
Dobra, ci co wszystko zebrali, niech to
Ej, normalnie już jakieś z ulepszeniami mamy.
Mów, odlałem
wypierdzielają, bo ja
Stary, to wygląda jak
teraz.
nie mogę nic zebrać.
jakiś Splinter Cell.
Żółw, weź mi jednego Glocka za tego rewo rewolwer za wczoraj.
Tak, tak.
To jest... Sarielov tam jest. Kto trafi w Sarielowa?
Yeah, boy.
Dobra.
What you gonna do now?
Mewa, mewę, mewę.
East Side fucking Bolo Gang.
Ej, trafiłem mewę od razu!
Ej, rekin tu płynie.
Czemu ja niby mewą jestem?
Leży rekin.
Ej, on tu la...
Rozje... Rekina, roz... rekina! <laughs> O.
Ja też. Ciekawe, czy go można zeskurować.
Jak?
Wjeżdżam tu po niego.
Idę z tobą, Dawid.
Dobra, chyba wszystko stąd wzięłam.
Jak go nie widać, kurde, on gdzieś spadł.
Gdzie nie jest?
No.
U mnie?
Jest, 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 jest!
Nie da się go chyba oskurować.
Dostał.
Ale dostał hedzika.
Ale brzydki.
Dobra, nie ma co marnować tlenu.
Sarielow! Ojca ci znalazłem.
Co ty mi znalazłeś?
Ojca.
No, żebym zaraz ci, kurde, tego dziadka nie znalazł.
Dobra.
Chyba że harpunem go przyciągniemy na brzeg.
Dobra, to co?
No to lecimy chyba do tego, nie? Do brzegu.
Tak.
Uważaj, rekin.
Co tego tutaj tych kanibali w, tych le w tym lesie?
Co, kolejny? Ile tu tych rekinów pływa?
Dostał.
Dobra, ja...
A ja poczekaj, bo Sarielov musi tu przyjść, nie?
Biegnę, biegnę.
Aha.
Będę za pięć minut.
No to czekamy, aż Sarielov sobie dobiegnie. To na zewnątrz możemy sobie zrobić tak. Do spania.
Ognisko.
Przygotować jedzenie, ta, żeby iść dalej.
Ej, te mewy dziubią tego kolesia.
O, Batqueen rekin goni.
No to za zarobiście, stary, mamy Glocka w tym odcinku u Pachury.
Teraz, teraz możemy przejmować wioski.
Ej, coś
Ty.
Ej, a wy gdzie jesteście, Dawid? Co, co ty tam robisz?
Ja robię tutaj nam schronienie z wszystkim, bo wy się tam bawicie w jakieś dziwne rzeczy.
Ubieramy Kalwinę.
Idę budować? Budować trzeba? Idę.
Przebieranki.
<laughs>
Od, ej, tu jest, zobaczcie, tu jest do wykopania grób.
Gdzie potrzebujesz kamienia? No.
Łopatę musimy znaleźć.
Ta. Dobra, chodźcie tutaj.
Egzorcysta. To nie są.
Kurde.
Potrzebuję tutaj do ogniska dołożyć kamieni.
Jak żółw.
Może, może niech nam widzowie powiedzą, gdzie najmniej więcej trzeba zło- znaleźć tą łopatę. No tak, no teraz.
Nie wiem.
I tam znaleźliśmy tą, tą.
Co się dzieje?
Ej, gościu, gościu!
Ała, ku... dostałem wyjebanie na plecy.
Ła!
Bo to ten duży.
Czy ten duży, trzeba go d***ać, ta.
Czy ty jesteś niepoważny?
Poddaj się.
Ja go podpaliłam.
Tapa dostał.
Nie, nie wal do niego z broni.
Wy strzelacie do niego.
Szkoda broni, stary.
<laughs> Ci wzięli od...
Dobijajcie, dobijajcie, jak leży.
Ej, tu jeszcze drudzy skaczą. Tu jest drugi.
Wyciąć drzewa.
Ta. Drugi przyszedł duży. Już ci pomaga, Badzia.
Gdzie tam chyba najlepiej takich?
No, uciekł.
O, ktoś dostał.
Ej, bo ten nam do domku wszedł w ogóle, ten drugi się położył u nas w chacie.
<laughs> Da się go podnieść?
Ej, no nie, nie, nie.
Oj tam. No nie da się.
Za duży jest.
Ale zapisuję grę.
Ja robię przejrzystość, żeby nas nie zaszli.
Ej, ja nie mogę więcej tu kamieni dołożyć.
Jeszcze maksymalnie.
O!
O, zrobiły się kości.
O. To jest. No nie wrzuc...
Ej, jak wyrzucić coś z E Q?
Czy wy możecie nie wrzucać do ogniska zdechłych rzeczy?
To nie są zdechnięte rzeczy.
Okej.
Zgniłe.
Rzucam rękę.
Okay. Typek jakiś w lesie tutaj chodzi. A, to nasz, okej. Dobra, to co, idziemy spać? Bo ja mam bardzo mało energii. Ja na samych
Kwiatek.
Czekaj, bo ja jeszcze mięso wrzuciłam do tego.
energetykach.
Nowa receptura do tworzenia tak.
Ta pochodnia kiedyś się kończy?
Jak weszła pod... Ej, czemu ty się zakopałaś?
Ej, ja spadłam!
Co?
Pomocy!
To jest.
Gdzie ona jest?
Co jest?
Ona się zakopała.
Pod jestem.
Nie,
Ej, z
Ej, bo
bo ja tak...
kwiatków można robić mieszanki energetyczne.
tu ryba pływa.
Bo ogólnie to ja na nią stanąłem i ona teraz...
Czyli co? Czyli my ku... szukamy łopaty, a ona się już zakopała, ta?
E, dobra, to wam powiem, co jest w tym grobie.
Nie, to było tak, że... Generalnie, bo to ja stanąłem po prostu na jej głowie, ona zaczęła
Jak?
Nic nie ma.
spadać pod mapę. Nie wiedziałem, że tak się da.
Nie, nie wykorzystuj błędu gry.
Ej, spadła pod mapę.
A skąd miałem wiedzieć, że tak się zrobi?
Mięsko gotowe jest, jak coś.
Jak ja mam stąd wyjść teraz?
Nie wiem, kiedyś wrócisz.
To ja na żółwia skoczę.
Aktualnie masz dużo miejsca, żeby swoim B M W pojeździć na dole.
Dobra, czekamy na batqueen, bo nic nie zrobimy niestety.
Ej, no ja nie mogę wyjść stąd.
A ty jej nie możesz tepnąć coś takiego?
A skąd mam wiedzieć nawet jak tu komendy, nawet czatu nie da się odłączyć.
No, jak nie? Enter.
A jak?
Mi.
Widzowie pisali we w komentarzach,
Znowu ktoś roty ryby wrzucił.
O, wyszłam, dobra.
żebyśmy tego. Żebyśmy powiększone głowy sobie włączyli na jakiś odcinek.
Aj, spokój.
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
A co robią te powiększone głowy w ogóle?
Tak to dodali.
A ty... Ja mogę zademonstrować.
Pokaż. To jest zobacz.
Polecam sobie to zobaczyć chociaż. Po prostu zobaczyć.
Jak mówisz?
Ja.
<laughs>
Opcje? Rozgrywka?
Ej, no ja mam załączony i co?
No,
No nie masz tam.
I za, a zastosowałeś?
zastosuj.
A nie, nie,
Zastosuj.
Zastosowałeś tam?
czekaj.
Co jest?
Nie,
Aha, <laughs> ja dole, nie no,
nie no.
Ja.
hit.
Patrzcie na środku, jak wygląda.
Patrzcie, Kalwinę.
Na to czekało się sześć lat właśnie, tak.
<laughs>
Miesiąc tworzenia gry, pozostałe pięć lat.
Cześć. Ale...
Idźmy spać.
Ale ja strzelam, że to będzie łatwiej zombiaków po prostu z taką głową.
Andrzej? Andrzej? Ale ty masz duże okulary.
Dobra, chodźcie, idziemy spać.
A Andrzej jest teraz dziadkiem w ogóle
A nie. Dobra.
Do spania, do spania, dzieci.
dzisiaj.
Wyłączam to.
Ej, ale ten kanibal jaką ma dużo.
Z kanibalem dzisiaj śpimy.
Ej, bo on ma!
Dobra.
Bije nas.
Jeszcze trzy osoby, halo?
Dobranoc.
Bije nas.
Chwila, bo tu
Ej, bo nas tu bije kanibal!
Co?
kanibal nam plecy robi.
O, nie ma.
Kurwa, do ogniska.
I nikt takiej
Dobra.
Dobra, do spania.
dużej <laughs> głowy nie zobaczył?
Do spania.
Ja widziałam, jak mają dużą, no.
Dobra, wyłączam to.
No też.
Ta, ja też.
Dobra.
Ej, dobra, bo piciu.
Przydałoby się jakieś... Ta, picie. Jest tu gdzieś w okolicy jeziorko na mapie, widzicie?
Mm, już sprawdzam. No jest. W górę.
Czekajcie, bo rybę jem.
Wyprawa po wodę w następnym odcinku, nie?
A, no tak, no tak, no tak. Dobra, widzowie.
No tak.
Kończymy odcinek, zostawcie łapkę, suba, komentarz.
Dziękujemy bardzo.
Kolejny odcinek jest u kogo?
Zobaczymy.
U S N-a. Nie.
U Andrzeja.
U...
A, bo nie, u Andrzeja, no.
A żółw... Żółw jeszcze nie ma odcinka?
Andrzeja? Nie.
No, nie wiem.
Żółwika.
No dobra, to u żółwika, u Andrzeja Here. Yy, dzięki za oglądajcie, za oglądanie, trzymajcie się i nimi.
Na razie.
Do widzenia.
Nara.
No.